Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić choinkowe bezy na patyczku. Do ich przygotowania potrzebne są 3 białka, 180 g cukru drobnego, szczypta soli, kolorowe posypki do ozdoby i papierowe rurki do picia. Bierzemy miskę, do której wlewamy białka i dodajemy szczyptę soli. Miksujemy. Dodajemy stopniowo cukier. Dobrze, otrzymaliśmy błyszczącą, sztywną pianę. Teraz przełożymy ją do woreczka cukierniczego. Przygotowujemy sobie woreczek cukierniczy lub na przykład zwykły woreczek strunowy i jakieś końcówki do nadziewania. Może to być na przykład spłaszczona końcówka, końcówka gwiazdka. To zależy, jak chcecie, żeby Wasze choinki wyglądały. Krem przekładamy do woreczka. Krem nałożony do woreczka i teraz bierzemy papier do pieczenia. Na papierze rysujemy sobie trójkąty, do których będziemy wyciskać krem, a następnie wkładać patyczki od spodu i tak powstaną nasze piękne choinki. I umieszczamy ostrożnie patyczki. Ozdabiamy posypkami. Bezę możemy również wyciskać innym sposobem.
Choinki wkładamy do piekarnika nagrzanego do 100 stopni. Grzanie góra-dół z termoobiegiem na około 2 godziny. Bezy gotowe. Jeśli spodobał Wam się mój filmik, zostawcie proszę łapkę w górę oraz komentarz i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia.